Nie wszystkie zwierzęta są słodkie, milusie i zabawne. Niektóre to prawdziwe olbrzymy, przerażające tytany. I to właśnie o nich chcę dziś opowiedzieć. Oto 20 niesamowitych, gigantycznych zwierząt uchwyconych na zdjęciach. Numer 20. Krowa Knickers. Jeśli dorastałeś na farmie lub byłeś kiedyś w pobliżu farm, możesz pomyśleć, że krowy są wystarczająco duże, by znaleźć się na tej liście. W końcu są wystarczająco duże, by produkować mleko, mieć liczne potomstwo i być wykorzystywane do produkcji kluczowego zestawu produktów mięsnych. Nie zdradzę, jak przebiegają te kroki, ale mimo wszystko, jeśli chcesz poznać największą krowę, jaką kiedykolwiek widziano, musisz spojrzeć na krowę Knickers. I tak ta krowa jest naprawdę wyjątkowa. Jeff Pearson, mieszkaniec Australii Zachodniej i właściciel jeziora Preston, wyhodował na swojej posiadłości mierzącego ponad 2 metry i ważącego 1400 kg byka o imieniu Knickers i zauważył wówczas, że ze względu na jego rozmiar nie mogli go sprzedać na eksport. Pomyślcie tylko, ta krowa była tak duża, że mogli ją sprzedać na mięso lub inne produkty uboczne, za które krowy są znane. Czy rozumiecie, jakie to nietypowe, żeby być bardziej precyzyjnym, jeśli chodzi o jej wzrost? I żeby było jasne, mówię o wysokości, a nie o długości. Knickers miała około 133 cm. Oznacza to, że ta krowa była wyższa niż większość ludzi na planecie. Przeciętny człowiek ma około 167 cm, a do tego zaliczają się osoby wysokie. Nie jestem pewien jak ani dlaczego ta krowa urosła tak wysoko, ale szczerze mówiąc nie ma to większego znaczenia, bo faktem jest, że była tak wysoka. Powinniśmy więc docenić Knickersa z jego dziwną nazwą jak na krowę, ponieważ zdecydowanie nie widuje się jej codziennie. I szczerze mówiąc to chyba najlepsze rozwiązanie. Zanim przejdziemy dalej, polub ten film, kliknij przycisk subskrypcji i dzwoneczek powiadomień, bo inaczej ta stonoga wpełznie ci na twarz, kiedy będziesz spać. Czas na słodki temat. To klasyczny przykład niewiarygodnie gigantycznych zwierząt uchwyconych na kamerze, ponieważ te stworzenia to gigantyczne szerszenie azjatyckie i są absolutnie przerażające. To największe zwierzęta w swoim rodzaju, to pewne. Szerszenie normalnej wielkości są wystarczająco przerażające, ale te... Ojej, jak zawsze dajcie nam znać, co o tym myślicie w sekcji komentarzy poniżej, używając hashtagu SweetTopic. Numer 19. Królik Coco Puff. Na świecie istnieją pewne zwierzęta, których absolutnie nie spodziewalibyście się zobaczyć na tej liście, a jednym z nich są króliki. Ponieważ króliki słyną z tego, że są raczej małe, a jednocześnie bardzo urocze. Jeśli się nad tym zastanowić, to są takie, które można dać dziecku, a ono z łatwością może je trzymać na rękach bez większych problemów, chyba że królik postanowi zrobić z tego awanturę. Ale to pominę.
Są dwa gatunki królików, które wyłamują się z tego trendu, a jeden z nich można zobaczyć w pełnej okazałości dzięki Coco Puffowi, kontynentalnemu królikowi olbrzymiemu. Tak to prawdziwy królik i prawdziwy gatunek królika i jak widać na jego zdjęciach, które naturalnie pojawiły się w mediach społecznościowych, jest to rzeczywiście bardzo duży samiec. Tak duży, że właściciel z trudem go podnosi. Punktów. A jeśli jesteście ciekawi, a przyznacie, że tak, królik waży aż 18,5 funta, a miał zaledwie 2,5 roku, kiedy podano te statystyki. To naprawdę duży królik, którego rodzina nie tylko uwielbia, ale który stał się gwiazdą mediów społecznościowych. Kiedy zdecydowali się na królika, wynajmowali mieszkanie i nie mogli sobie pozwolić na psa ani kota. Córka rodziny była wielką miłośniczką zwierząt, więc chcieli powiększyć rodzinę o zwierzaka i postanowili rozważyć zakup królika. Teraz odkryli, że gigantyczne króliki bardzo dobrze dogadują się z dziećmi, a reszta to już historia. Coco Puff potrzebowała trochę czasu, żeby przyzwyczaić się do nowego miejsca, ale ostatecznie wszystko się ułożyło. Numer 18. Olbrzymi orzeł w Pakistanie. Dla porządku dodam, że nie pochwalam wszystkiego, co dzieje się w tym filmie, ale przynajmniej mogę trzymać się tematu i mówić o konkretnym zwierzęciu. Miałoby to miejsce w wiosce. W Pakistanie, gdzie można było złapać gigantycznego orła, widać, jak mieszkańcy wioski trzymają go za skrzydła, co zazwyczaj nie jest dobrym pomysłem, i pokazują mu, rozkładając skrzydła, aby pokazać imponującą rozpiętość skrzydeł. Widać też, że orzeł ma linę wokół stóp, więc być może właśnie w ten sposób ludzie zdołali go złapać. Trudno dokładnie określić, jaki to gatunek orła, a film nie zawierał żadnych odniesień, więc nie ośmielę się spekulować, ale z pewnością jest to jeden z większych gatunków orłów ze względu na ogromną rozpiętość skrzydeł i budowę ciała. Moje jedyne pytanie w tym wszystkim dotyczy tego, co ludzie tak naprawdę planowali zrobić z orłem, ponieważ najwyraźniej nie był w bojowym nastroju. Jak można by się spodziewać, gdyby coś chwyciło go za skrzydła, a on wykonał tylko kilka lekkich ruchów. Ale to, co mieli na celu, jest niejasne. Można mieć nadzieję, że ostatecznie został uwolniony, ponieważ rzeczywiście byłoby to słuszne. Numer 17. Marabut. Kiedy większość z Was myśli o bocianach, prawdopodobnie wyobraża sobie dziecięcą opowieść o tym, jak bocian nosi dziecko w pysku, aby dać je przyszłym rodzicom. To całkiem trafny opis rozmiarów niektórych z tych ptaków. Ale jeśli chodzi o marabuta, jest on znany jako ogromny ptak według większości opisów. Sama wysokość ciała może sięgać 5 metra, co może nie wydawać się dużo, ale jak na ptaka to naprawdę imponujące. Znacznie ważniejsza jest rozpiętość jego skrzydeł.
Całkowita rozpiętość jego skrzydeł wynosi około 3,6 metra, co oznacza, że po pełnym rozłożeniu skrzydła są ponad dwukrotnie większe od głównego ciała. Niektórzy twierdzą nawet, że ptak może mieć rozpiętość skrzydeł o ponad 30 cm większą niż ta odnotowana na szczycie listy. Niektórzy twierdzą, że ten gatunek ma największy rozpiętość skrzydeł spośród wszystkich żyjących ptaków. Marabuta nie sposób pomylić z żadnym innym gatunkiem ze względu na jego rozmiar, nagą głowę, szyję i czarny grzbiet, a także biały spód ciała. Ma ogromny dziób, różowy worek gardłowy na gardle, kryzę na szyi oraz czarne nogi i skrzydła. Co może cię zaskoczyć w tym konkretnym bocianie, to to, że pomimo imponujących rozmiarów jest w rzeczywistości padlinożercą, podobnie jak sęp. Są oportunistyczne i nie boją się niczego, co wydaje im się, że mogą połknąć. To dość duże ptaki, z którymi lepiej nie zadzierać. Numer 16. Krokodyl tripod. Jeśli chodzi o zwierzęta, których można się spodziewać na tej liście, krokodyle zdecydowanie należą do nich. W końcu w zależności od gatunku mogą osiągnąć ponad 6 metrów długości i ważyć tysiące funtów. I to prowadzi nas do krokodyla, o którym mowa w tym wpisie, który nazywa się tripod. Tripod to trójnożny krokodyl, który waży ponad tonę i jest regularnie karmiony przez człowieka, który najwyraźniej nie ceni własnego życia. Matt Wright regularnie karmi tripoda i akceptuje fakt, że krokodyl może się na niego rzucić, jeśli nadejdzie odpowiedni moment i sytuacja tego zapragnie. Wie, że jest grzecznym chłopcem, ale zjadłby go bez wahania. I owszem, zjadłby go, ale wiecie, akceptacja to pierwszy krok. Kolejną bardzo interesującą rzeczą dotyczącą tego konkretnego krokodyla jest fakt, że tripod ma podobno ponad 90 lat, a przynajmniej ponad 80. Oczywiście nie da się tego łatwo udowodnić, ale opiera się na dokumentach z ogrodów zoologicznych dotyczących miejsc, w których ten konkretny australijski krokodyl jest trzymany. Choć może to brzmieć szokująco, krokodyle to tylko jeden z wielu gatunków zwierząt, które mogą żyć bardzo, bardzo długo, znacznie dłużej niż wielu mogłoby przypuszczać. Z drugiej strony to właśnie sprawia, że są tak niebezpieczne, ponieważ oznacza to, że mają ogromne doświadczenie w polowaniu i zbieractwie, a jeśli uzna, że ty lub jego poganiacz krokodyli jesteście w menu, cóż, lepiej bądź ostrożny. Numer 15. Gigantyczny krab kokosowy. Na całym świecie jest wiele rodzajów krabów, to powszechnie znany fakt. I spodziewam się, że docenisz, że podczas gdy niektóre mogą być małe i żyć pod wodą lub wędrować po plażach, szczypać plażowiczów, niektóre są w rzeczywistości większe. Potem są te, które są naprawdę gigantyczne, a krab kokosowy to taki, który polega na czystej masie i mocy, co czyni go idealnym dla naszej listy, zwłaszcza biorąc pod uwagę, co może zrobić przy takim rozmiarze.
Krab kokosowy ma około 3 stóp długości od nogi do nogi, co czyni go największym żyjącym na lądzie stawonogiem na świecie. Jest krab, który jest dłuższy, czyli japoński krab pająk, ale ten jest bardziej chudy niż cokolwiek innego i znajdziesz go w wodzie, a nie na lądzie. Krab kokosowy słynie ze swojej masy i mocy, którą wynika z tego rozmiaru. Jego szczypce są powodem do strachu, ponieważ krab ma siłę sześciokrotnie większą od swojej wagi. Udokumentowano, że szczypce tego kraba są równie potężne co szczęka lwa. To bardzo przydatne, ponieważ oznacza to również, że na lądzie nie ma on naturalnego drapieżnika, który mógłby go pokonać. Chociaż szczerze mówiąc, chciałbym zobaczyć, jak jakieś zwierzę próbuje go pokonać. Zgodnie ze swoją nazwą krab nie je kokosów, ale nie ma nic przeciwko jedzeniu innych rzeczy. Poluje na szczury i ptaki i tak te kraby są wystarczająco silne, by wspinać się na drzewa, polować na ptaki i miażdżyć je szczypcami, aby móc się nimi pożywić. Wiadomo również, że zjadają żywe świnie, co jest dla nich całkiem niezłym smakiem. Aha, i żeby było jasne, te kraby znane są z atakowania ludzi, gdy czują się zagrożone, więc nie zbliżajcie się do nich i nie róbcie im takiego wrażenia. Numer 14. Koń pociągowy. Każdy, kto kiedykolwiek miał styczność z końmi, zwłaszcza końmi roboczymi lub wyścigowymi, wie, że czasami samo posiadanie konia to za mało. Potrzebują koni, które poradzą sobie z zadaniem czy to wyścigowym, czy wykonującym ciężką pracę. Konie pociągowe są tego doskonałym przykładem. Zostały skrzyżowane, aby uzyskać dość krępe konie, które można wykorzystać w rolnictwie, na wystawach koni pociągowych, przy wyrębie lasów, w celach rekreacyjnych i innych. Jak zobaczycie na tym konkretnym filmie, mamy dość dużego konia pociągowego, wykonującego pracę, do której został stworzony. Ten koń jest tak duży, że szczerze mówiąc wygląda sztucznie, ale zapewniam was, że jest prawdziwy i można go ocenić po tym, jak góruje nad innymi ludźmi wokół. Pomyślcie o całej genetyce, która sprawiła, że koń jest nie tylko tak duży, ale i tak krępy. Jest on stworzony do ciężkiej pracy, a w rezultacie będzie w stanie wykonać praktycznie każdą pracę fizyczną, jaką zechce. Jak zauważyli w wielu komentarzach pod samym filmem, wiele osób lubi sobie wyobrażać, jak to jest jeździć na takim koniu. No cóż, gdziekolwiek. Czy moglibyście po prostu wyobrazić sobie jazdę na takim koniu po ulicy? Już sam sposób, w jaki wszyscy na ciebie spojrzą, będzie wart ceny wstępu. Numer 13. Wydry olbrzymie. Na początku możesz usłyszeć określenie wydra olbrzymia i pomyśleć, że ma około 90-120 cm długości, czyli jest tylko trochę większa od innych wydr, które spotkałeś na wolności lub w ogrodach zoologicznych. Wydra olbrzymia to jednak gatunek, który czasami może osiągnąć nawet 180 cm długości. Żyją głównie w obszarach rzecznych Ameryki Południowej, dlatego wielu z Was prawdopodobnie nigdy o nich nie słyszało. Problem polega jednak na tym, że ludzie polują na nie, aby zdobyć ich skóry, które mogą być bardzo cenne na niektórych rynkach. Dziesięciolecia kłusownictwa sprawiły, że gatunek ten jest nieco bardziej zagrożony, choć na szczęście sytuacja wydaje się poprawiać przynajmniej na razie.
Innym problemem jest to, że żyją w rzekach takich jak Amazonka, a wiele ich siedlisk zostało zniszczonych przez projekty budowlane, nadmierne połowy zanieczyszczenia i inne czynniki. I jakby ludzie nie wyrządzali im wystarczająco dużo krzywdy, czasami je zabijają, bo widzą w nich jedynie utrapienie i zagrożenie dla swoich rodzin. Niektórzy boją się ich tak bardzo, że nadali im przydomek wilk rzeczny, a kiedy się zjednoczą, potrafią stawić czoła niektórym z najgroźniejszych stworzeń zamieszkujących Amazonię i jej wody. Na przykład pojawiły się doniesienia o tym, jak te stworzenia polowały na anakondy i jedziły, a także polowały na kajmany czarne i wygrywały. Spędziły nawet 45 minut na jedzeniu wspomnianego kajmana czarnego, więc najwyraźniej chciały delektować się posiłkiem. A i pamiętacie, jak ludzie uważają je za irytujące i uciążliwe. Cóż, wydry olbrzymie czują to samo, więc czasami wywracają łodzie ludzi, żeby wyciągnąć je z ich rodzimych wód. To szczerze mówiąc trochę zabawne, bo ludzie czasami na to zasługują. Numer 12. Anakonda zielona. Następna w kolejce jest legendarna anakonda zielona, która dzierży rekord największego węża świata ze względu na swój dosłowny obwód. Tak mówię o wężu, który waży sporo kilogramów, ale nie jest najdłuższy od końca do końca. Nie dajcie się jednak zwieść fakt, że ten wąż jest tak ciężki, jest częścią grozy, jaką potrafi zaszczepić w innych, w tym u ludzi. Widzisz, jest dwa razy cięższy niż jakikolwiek inny gatunek węża na świecie, a jego długość też nie jest niczym, z czego można by drwić. Może osiągnąć prawie 9 metrów długości i ważyć czasami 250 kg. Pomyśl tylko, jak to wygląda w naturze i nie trzęsąc się ze strachu. Aha, i fakt, że może być zarówno wężem lądowym, jak i wodnym, oznacza, że naprawdę musisz uważać na to coś, kiedy jesteś w jego butach. Aha, i fakt, że może być zarówno wężem lądowym, jak i wodnym, oznacza, że naprawdę musisz uważać na to coś, kiedy jesteś w jego królestwie. Inną rzeczą, która może cię zaskoczyć, jest to, że to nie samce węży osiągają duże rozmiary, ale samice. Miłe urozmaicenie formuły. Aha, i zgodnie ze standardem, jeśli można tak powiedzieć, zielone anakondy są rzeczywiście rodzajem węży, które wykorzystują swoją masę, aby skurczyć i wycisnąć życie ze swojej ofiary. Choć nie są znane z polowania na ludzi, nie znaczy to, że tego nie zrobią. Numer 11. Goliat ptasznik. Wyjaśniłem to już w innych filmach, ale czuję potrzebę, żeby to jeszcze raz poruszyć. Pająki są przerażające i obrzydliwe. A teraz opowiem o naprawdę dużym. Zróbmy to. Goliat ptasznik to największy pająk na świecie pod względem masy, ważący około 170 gramów, co potęguje grozę tego pajęczaka, ponieważ ten pająk może osiągnąć długość nawet 30 centymetrów, dlatego nazywa się go Goliatem. Ale co z nazwą był ptasznik, czy to nawiązanie do czegoś bardzo nikczemnego? Nie jest ona bardzo trafna.
Goliat ptasznik zjada ptaki, żeby się najeść i choć wam tego nie pokażę, został nagrany na kamerze, kiedy właśnie to robi, co pokazuje, że ludzie obejrzą wszystko dla rozrywki. Może dlatego MTV wciąż żyje. Ale bez wątpienia zastanawiasz się teraz, czy to niebezpieczny pająk dla ludzi. Cóż tak ma bardzo jadowite ukąszenie. Nie jest ono na tyle silne, by zabić, ale można je porównać do użądlenia osy, a te są straszne i są prawie tak samo jak pająki. Co gorsza, ptasznik Goliat może ukłuć cię kolcami, które ma na odnóżach. Są one bardzo łatwe do oderwania i jeśli dostaną się do twojego ciała, a nawet do twoich gałek ocznych, będziesz odczuwać podrażnienie przez kilka dni, zanim będziesz w stanie je usunąć. Mam nadzieję, że po usłyszeniu tego wszystkiego zrozumiesz moją pogardę dla pająków i przejdziesz na moją stronę mocy. Jeśli nie, to tak naprawdę nie będę mógł ci pomóc, gdy coś pójdzie nie tak. Zostałeś ostrzeżony. Numer 10. Pole golfowe z aligatorami. To nie jest o aligatorze ani nawet krokodylu grającym w golfa. Chodzi raczej o aligatora, który pojawił się na polu golfowym w 2020 roku podczas huraganu. Zdarzyło się to na Florydzie podczas huraganu Etta i niektórzy zauważyli, że aligator po prostu postanowił wejść na pole golfowe bez żadnych obaw. To naprawdę zabawne, a jeden z gości, który to widział, powiedział nawet, że po prostu wybrał się na spacer. Ale jak widać na zdjęciach i nagraniach z kamery, to rzeczywiście był dość duży aligator. Dlaczego wszedł na pole golfowe? Nikt nie wie, a tak naprawdę kogo to obchodzi. Nie psujcie tego. Jedyne, co mogłoby być śmieszniejsze, to gdyby to działo się podczas prawdziwego turnieju golfowego, a aligator wszystko zakłócił. Bo gdyby komentatorzy nagrali relację z tego wydarzenia, golf mógłby po prostu zyskać większą oglądalność. Numer 9. Olbrzymi nietoperz. Z powodu pewnych mitów nietoperze są szczerze znienawidzone bardziej niż powinny. W końcu to one obok Vlada Palownika są podstawą wampirów i wielu uważa, że otwarcie atakują ludzi i wysysają z nich krew. Tyle, że tak nie jest. Nie oznacza to jednak, że ludzie nie mają racji, sądząc, że nie ma dużych nietoperzy. Przykładem jest nietoperz złapany przez wojsko na Filipinach. Jak widać, nietoperz ma dość dużą rozpiętość skrzydeł, która podobno wynosi ponad 1,8 metra, co czyni go wyższym od przeciętnego człowieka na świecie. Wystarczająco, by kogoś przestraszyć, gdyby podszedł zbyt blisko. To wszystko nie oznacza, że należy się go otwarcie bać. Tego rodzaju nietoperze nie żyją byle gdzie, więc jeśli zobaczysz jednego z nich, zachowaj szacunek i zostaw go w spokoju, a prawdopodobnie wszystko powinno być w porządku. Numer 8. Mors. Ten film można dosłownie zdefiniować jako co to za szaleństwo, bo mamy tu morsa, który najwyraźniej ćwiczy.
Tak myśleliście, że będę mówił tylko o bardzo dużym morsie, ale nie to mors i jego trener, którzy są zsynchronizowani i są w stanie dosłownie ćwiczyć razem. Oczywiście mors nie potrafi wszystkiego na przykład robić, tylko pompki i tym podobne, ale kiedy przychodzi do ćwiczeń nóg, to od razu się angażuje i robi prawdziwe brzuszki. To nie jest coś, co zwierzęta tego typu powinny robić, a jednak. Numer 7. Kapibara. Jeśli nie wiesz, czym jest kapibara, nie martw się. To bardzo wyjątkowy gryzoń, który występuje tylko w niektórych krajach świata. W związku z tym możesz być zaskoczony, gdy dowiesz się, że to rzeczywiście największy gryzoń na świecie. Ale bez obaw, nie musisz jeszcze panikować. Prawdę mówiąc, to zwierzę o wysokości 2 stóp, znane z tego, że jest stadne, a zatem prawdopodobnie zobaczysz je w grupach. Tak jak na filmie, gdzie widzisz grupę kapibar karmionych gigantycznym arbuzem, które świetnie się bawią, jedząc go razem. Z jednej strony jest to całkiem urocze, ale z drugiej strony niektórym może się nie spodobać, ponieważ te stworzenia są po prostu za duże. Jednak może cię ponownie zaskoczyć, gdy dowiesz się, że wiele osób z radością trzyma tego gryzonia jako zwierzaka domowego. To egzotyczne zwierzę, więc nie można go po prostu zdobyć gdziekolwiek ani trzymać w dowolnym miejscu. Mimo to, jeśli ma dostarczać takich momentów na wideo, może być warte zachodu. Numer 6. Gigantyczna salamandra chińska. Następnie mam gigantyczną salamandrę chińską, zwierzę znane jako żywa skamieniałość, ponieważ jest ostatnim gatunkiem gigantycznej salamandry na Ziemi. Średnio większość z nich ma od 10 do 20 cm długości, ale olbrzymia salamandra chińska ma w rzeczywistości 1,8 metra długości. Ze względu na te rozmiary jest to obecnie największy płaz na świecie, a olbrzymia salamandra chińska jest w całości wodna, żyjąc w skalistych strumieniach i jeziorach o czystej wodzie. Zazwyczaj żyje w ciemnych, błotnistych lub skalistych szczelinach wzdłuż brzegów, ale co ciekawe nie boi się życia na dużych wysokościach. Część tych stworzeń żyje nawet na wysokości ponad 4000 metrów nad poziomem morza. Niestety olbrzymia salamandra chińska jest prawie wymarła. Obecnie jest oznaczona jako krytycznie zagrożona, co oznacza, że jest na skraju wyginięcia. Niektórzy próbują przywrócić jej większą liczebność i mam nadzieję, że im się to uda, ponieważ utrata tak ważnej części historii byłaby zbrodnią. Numer 5. Olbrzymia sowa. To film z 2017 roku, na którym mężczyzna przypadkiem natknął się na sowę o dość dużych rozmiarach. Sowa niczego nie zakłócała, więc mężczyzna zrobił to, co każdy by chciał zrobić. Sfilmował ptaka, a nawet podszedł do niego bardzo blisko. Nie był to najmądrzejszy ruch, ponieważ chociaż sowa jest podobno dość mądra, istnieją zwierzęta, które nie lubią, gdy narusza się ich terytorium, więc mężczyzna miał szczęście, że sowa go nie pokroiła, co z pewnością byłoby możliwe. W końcu sowy mają niesamowicie ostre szpony, którymi mogłyby rozszarpać mężczyznę na strzępy.
Mamy nadzieję, że wszyscy weźmiecie to sobie do serca. Numer 4. Olbrzymia kałamarnica. Oto kolejna ciekawostka. Chociaż wiemy, że olbrzymie kałamarnice i tym podobne stworzenia żyją w wodach świata, szczerze mówiąc, rzadko je widujemy. Dzieje się tak, ponieważ zazwyczaj żyją w znacznie, znacznie głębszych wodach, gdzie musimy wysyłać sondy lub łodzie podwodne, aby w ogóle spróbować cokolwiek zobaczyć. Wyobraźcie sobie więc zaskoczenie wszystkich w Japonii, gdy w 2015 roku gigantyczna 3,5-metrowa kałamarnica przypadkiem wpłynęła do portu i pozwoliła ludziom zrobić jej zdjęcia i sfilmować. To musiało być naprawdę wyjątkowe i błogosławione doświadczenie dla ludzi, ponieważ w przypadku tych głowonogów w ogóle się to nie zdarza. To zdecydowanie kwestia wykorzystania dobrej chwili we właściwym momencie. Chociaż trzeba się zastanowić, co by się stało, gdyby gigantyczna kałamarnica, która się pojawiła, była dwa razy dłuższa, ponieważ mogą one urosnąć znacznie większe. Numer 3. Bocian trzewikodzioby. Mówiąc o rzadkich obserwacjach, porozmawiamy o bocianie trzewikodziobym. To gatunek, który żyje w tropikalnej wschodniej Afryce, na rozległych bagnach od Sudanu Południowego po Zambię. Co więcej, tak naprawdę nie jest to bocian, tylko wygląda jak bocian, dlatego tak go nazywają. Jeśli chodzi o statystyki, bocian trzewikodzioby może czasami osiągać nawet 1,5 metra wysokości, a mimo to nie jest aż tak ciężki, waży maksymalnie około 7 kg. To, co naprawdę go wyróżnia, to dziób i stopy. Trzewikodziób ma pysk, który szczerze przypomina pelikana nie tylko wyglądem, ale także sposobem otwierania. A co do stóp, są one bardzo duże. Sam środkowy palec ptaka ma podobno 18 cm długości. A i ma też zaszczyt być jednym z najwolniej trzepoczących ptaków na świecie, ponieważ jego skrzydła machają tylko około 150 razy na minutę. Zobaczenie ptaka na wideo jest dość rzadkie, więc oglądając to zdecydowanie powinieneś to docenić. Numer 2. Kondor andyjski. A może inny ptak, choć nieco bardziej standardowy pomimo rekordowych rozmiarów. Kondor andyjski jest największym latającym ptakiem na świecie mierzonym łączną długością ciała, co oznacza, że ma rozmiary pozwalające mu na wszystko, czego zapragnie. Z tego powodu nazywany jest największym ptakiem drapieżnym na świecie. To imponujące osiągnięcie, biorąc pod uwagę wszystkie inne ogromne ptaki, które obecnie istnieją. Numer 1. Gigantyczny żółw skórzasty. Przejdźmy od razu do rzeczy. Żółw skórzasty jest największym żółwiem na planecie i może osiągnąć długość około 2 metrów, a nawet więcej, jeśli liczyć krzywiznę jego grzbietu. Nazywa się go żółwiem skórzastym, ponieważ nie ma typowego żółwiego pancerza, a raczej skórzasty grzbiet pokryty ropą i innymi osłonami.
Jest to jednak rzadki gatunek, ponieważ jest dosłownie ostatnim przedstawicielem swojego rodzaju należącym do rodziny żółwi, która wyewoluowała około 100 milionów lat temu. Przetrwanie tak długo to coś wyjątkowego. Jeśli chodzi o ich zdolność przetrwania, potrafią nie tylko zanurkować na głębokość 1200 metrów, ale także utrzymać wysoką temperaturę ciała nawet w lodowatej wodzie. Oto kolejne stworzenie, które powinno cię ucieszyć, że ktoś je nagrał. I to wszystko ze świata dużych zwierząt, które zostały uchwycone na zdjęciach. Które z nich naprawdę cię zaskoczyły rozmiarem? I czy zgodziłbyś się na to, żeby nigdy więcej ich nie widzieć, ani nie mieć z nimi styczności? Znasz jakieś inne duże stworzenia, które powinny znaleźć się na tej liście? Koniecznie daj mi znać w komentarzach poniżej. Sprawdź inne fajne rzeczy pojawiające się na ekranie i do zobaczenia następnym razem.